Konrad Nowak dogrywa piłkę na prawe skrzydło, a Łukasz Giza sprytnym strzałem zdobywa pierwszą bramkę dla Wisły. W czwartej minucie Wisła wychodzi na prowadzenie 1-0 po strzale Łukasza Gizy.
To ciężki mecz będzie. Ja podejrzewam 2-0, 2-1.
Piłkę w środku boiska przechwytuje Łukasz Giza i decyduje się na indywidualną akcję. Jego strzał jest precyzyjny i Wisła podwyższa wynik na 3-1.
4-1 to chyba przechodzi najśmielsze oczekiwania w tym momencie, bo takiego wyniku nikt nie zakładał przed spotkaniem.
Na pewno mówię, my do tego meczu podeszliśmy normalnie, jak do każdego innego. Wiadomo, że dla kibiców to był szczególny mecz. No myślę, że im odwdzięczyliśmy się za wspaniały doping.
W 33 minucie Karol Jakubowski popełnia błąd w obronie i Łukasz Giza wychodzi na czystą pozycję strzelecką. Oddaje precyzyjny strzał po długim rogu i Wisła obejmuje prowadzenie 1-0.
Myślę, że co najmniej 3-1 dla Wisły. No bo Wisła jest dobra. No Giza powinien strzelić co najmniej 2 gole dzisiaj.
Rzut karny pewnie zamienia na bramkę niezawodny Łukasz Giza i mamy remis 1-1.
W 39. minucie spotkania Łukasz Misztal popisuje się doskonałym podaniem do wychodzącego na pozycję Łukasza Gizy, jednak bramkarz gości fauluje Łukasza Gizę w polu karnym i sędzia dyktuje rzut karny. Piłkę na 11 metrze po raz drugi ustawia Łukasz Giza i strzela drugą bramkę w tym spotkaniu. W tym momencie Wisła wychodzi na prowadzenie 2-1.
Oceniam, że ta pierwsza połowa była w miarę dobra i że będzie jeszcze ze dwie bramki padnie w drugiej połowie.
Konrad Nowak podaje piłkę do Piotra Mokiejewskiego, który dostrzega wychodzącego na czystą pozycję Łukasza Gizę. Kapitan Wisły strzałem w długi róg zdobywa swoją trzecią bramkę.
Koledzy podawali, trzy bramki się udało strzelić, to jest najważniejsze, aczkolwiek no, było ciężko.
No jak zwykle tutaj Giza i Nowak, no oczywiście tu pomoc, od pomocy będzie dużo zależało.
Wydaje mi się, że powinno być 4-2. 3 Giza i 1 Nowak. Są dobrzy, dużo się można od nich nauczyć, też gram w piłkę, w Wisełce. No naprawdę, można się naoglądać i dużo nauczyć.
Moim marzeniem kiedyś było zrobienie ataku Kępka Giza, później Nowak Giza, prawda? I teraz ten napad jest takim, powiem, wyjściowym, który daje te punkty Wiśle Puławy.
Piotr Mokiejewski doskonałym podaniem uruchamia Łukasza Gizę i popularny Gizmen zdobywa swoją pierwszą bramkę w tym spotkaniu.
Łukasz Giza jak zwykle niezawodny.
Niezawodny, niezawodny. To jest taki strzelec, że wiadomo, nie niezawodny, no w trzy mecze 7 bramek już jest.
Łukasz Giza znowu nie zawodzi.
No jak widać właśnie z meczu na mecz, w każdym meczu pokazuje, co potrafi, strzela gole i stwarza coraz większe szanse do awansu.
Piękne podanie Mokiejewskiego po raz kolejny. No i niezawodny napastnik i zastrzelił gola i cieszymy się, bo do przerwy 1-0.
Konrad Nowak podaje do Piotra Mokiejewskiego, który dogrywa piłkę do Łukasza Gizy i mamy drugą bramkę dla Wisły.
Ale myślę, że sprytem Giza i Nowak, ja obstawiam wynik 3-0.
Nowak, może Mokiejewski, no i oczywiście Giza.
I cała drużyna pracuje na napastnika, na Gizę, który no jest stuprocentowym tutaj kandydatem na króla strzelców tej ligi.
Piotr Mokiejewski wznawia grę z autu, podaje do Konrada Nowaka, który wypuszcza w uliczkę Łukasza Gizę i popularny Gizmen zdobywa pierwszą bramkę dla gospodarzy.
15 minuta spotkania! 1-0 dla polskiej Wisły! Po fantastycznym zagraniu!
W 30. minucie spotkania Łukasz Misztal doskonałym podaniem uruchamia Łukasza Gizę, który zdobywa swoją drugą bramkę w tym spotkaniu. Obrońca gości Mariusz Łukawski fauluje w polu karnym napastnika Wisły i sędzia dyktuje rzut karny. I Wisła prowadzi w tym momencie 3-1.
No nie ma co ukrywać, że nieźle, mówię, strzelać 5 bramek u siebie zespołowi, który jest na piątym miejscu. Mówię, czego chcieć więcej, mówię, myślę, żeby w następnym meczu, żeby tylko to potwierdziły i będziemy się cieszyć.
Obrońca Stali Damian Farotyni fauluje Łukasza Gizę i tym razem sędzia dyktuje rzut karny. Do piłki podchodzi Łukasz Giza i strzela drugą bramkę dla Wisły. W 32. minucie Stal Poniatowa Wisła Puławy 0-2.
Łukasz, czekaliśmy, czekaliśmy i można powiedzieć, doczekaliśmy się wreszcie. Tutaj w Poniatowej mamy ten awans. Powiedz, jakie uczucie to jest?
Na pewno uczucie wspaniałe, mówię, awansować do drugiej ligi, do ligi.
Wisła! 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 Wisła!